Dzień dobry.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Dyżuru Ekspertów Zielone Pogotowie. Ja mam na imię Michalina
Grzegorz.
i zapraszamy na transmisję na żywo. Jesteście na naszym kanale na YouTube. Ja mam na imię Michalina.
Grzegorz.
Powtórzyło mnie.
Jeszcze raz.
To przez te nerwy przed live'em. Okazało się, że internet nie działa, że statyw nie jest zepsuty, po prostu wszystko na nie. Możecie nam zadawać pytania. Pytania oczywiście wpisujecie tutaj na czacie, który wyraźnie teraz widzimy. I postaramy się na jak najwięcej pytań odpowiedzieć. Nawet obraz jest tutaj taki nawet ładniejszy trochę, jesteśmy chyba bardziej wyraźni.
No widzisz.
Tak, ale poproszę, żeby nie było żadnych trolli, żebym nie miała tutaj za dużo roboty. Bo jestem sama dzisiaj moderatorką. No dobrze, słuchajcie, to lecimy z tymi pytaniami, później Wam opowiem co nieco,
Dobrze. No z pytaniami potem opowiem komunikaty.
co tam ogólnie słychać. Czy macie jakiś pomysł, żeby koty nie oddawały moczu na trawnik? Żółte plamy są. Żółte plamy są.
No ja myślę, że kogo jak kogo, ale kota aż tak winić mocno nie możemy. I kociaki króciutko sikają i nie mają aż takiego moczu. Raczej to są jakieś tam pieski, jeżyki, tchórze, jakieś takie inne zwierzęta. Ja do tej pory nie spotkałem się, żeby to kot był taką bezpośrednią przyczyną jakiegoś wypalania trawników. Ale jeżeli już to, jak jest w okolicy dużo kocurów, to warto taką jedną skrzyneczkę, jakiś przedmiot postawić przed ogrodzeniem, żeby te koty się tam załatwiały, jakieś obce, na ten przedmiot i wtedy wszystkie inne będą chciały zabić ten zapach i też będą do tej skrzyneczki tam gdzieś w pobliżu się zbliżać.
Można jeszcze podcinać dereń ozdobny.
Można, można, można. Słuchajcie, no z cięciami jeszcze jest tak, że jakby to wam powiedzieć, no jest koniec sierpnia, praktycznie jeszcze lato, jeszcze cały wrzesień, cały październik. Ja niedawno obciąłem berberysa, tu Michalina przycinała krzewy, także nawet przy iglakach to jeden z lepszych terminów teraz był około 15 sierpnia. Także jeszcze z cięciem możemy sobie poszaleć. Cięcia też obowiązują na drzewa pestkowe, które już zaowocowały, albo są zbyt gęste, a jeszcze nie owocują, na przykład tak jak śliwki, można te wilki fajnie poprzecinać. Także i tniemy, tniemy jeszcze te letnie cięcia sanitarne, jakieś tam porządkujące, podcinające, jak najbardziej.
Czy malwę drzewiastą mogę teraz przesadzić i obciąć? Ma około 3 metry.
No raczej nie, raczej nic z tego nie będzie.
Chciałam pozyskać nasiona z pomidorów. Niestety krzaki są zarażone zarazą. Pojedyncze owoce są dobre. Czy nasiona z nich mają szansę w przyszłym roku dać zdrowy plon? Czy mogę je wysiewać?
Tak, zaraza ziemniaczana nie przechodzi na nasiona. W jakiejś tam fazie, no jeszcze jak tej zarazy nie widać.
Dzisiaj, słuchajcie, zrobiłam dwa shortsy z filmików, które nagraliśmy nie w zeszłym roku, ale nawet kilka lat temu o chorobach pomidorów, zaraza ziemniaczana oraz sucha zgnilizna. I tam w komentarzu znajdziecie, co stosować na te dwie choroby. Na zarazę ziemniaczaną tutaj zaraz wrzucę Revus. Jest to sprawdzony preparat, który oprócz tego, żeby oczywiście usunąć wszystkie zarażone pędy, liście i owoce, można zastosować oprysk, tak żeby jeszcze co nieco uratować z tych owoców. Natomiast jeżeli chodzi o suchą zgniliznę,
Jeszcze jest to Amistar, możesz polecić. Też dobry środek.
to już dużo wspominaliśmy na ten temat, wapno i w tym przypadku polecamy ten nowy produkt, który mamy w naszym sklepie, witaminizator wapniowy na bazie skorupek jajek, naturalny preparat, także warto zastosować nie tylko do pomidorów, ale również do papryki, bakłażana i innych warzyw, które macie w szklarniach czy w warzywnikach. Witaminizator wapniowy mamy również do kwiatów, także jeżeli też zaczynają teraz słabiej kwitnąć, to można zastosować. I przy okazji wspomnę, że jest obecnie w promocji.
A tak w ogóle na tą suchą zgniliznę wierzchołkową, to wiesz, co by się przydało?
Nie wiem.
Ten twój notatnik. Notujemy, jakie odmiany mamy posadzone. Jakie odmiany są szczególnie wrażliwe na tą suchą zgniliznę wierzchołkową czy zarazę ziemniaczaną, tak? I w przyszłym roku możemy sobie te odmiany po prostu wyeliminować, nie? Bo niektóre odmiany, wam powiem, mimo jakiegoś kwaśnego podłoża, jakichś złych warunków, nigdy tej suchej zgnilizny mieć nie będą.
Notatnik, czyli tutaj mowa była o zeszycie ogrodnika. Nasz planer, który przygotowaliśmy kilka lat temu, jest dostępny w naszym sklepie internetowym zielonepogotowie.pl. Czy szałwię mszoną wysianą miesiąc temu do doniczek trzeba pikować? Czy można całą doniczkę wsadzić do gruntu?
Lepiej popikować na pojedyncze albo na potrójne jakieś sadzoneczki, po prostu one będą mocniejsze. A taka gęstwinka, jak ją potem przepikujemy, i tak większość tych siewek zginie, pozostanie tylko 2-3, ale za to bardzo słabiutkie. Także lepiej je poprzepikować teraz.
Co zrobić z maliną, która kruszy się podczas zrywania?
Kruszy się podczas zrywania. No znaczy się, że jest chora, jest bardzo chora. No z malinami już jest tak, no dzisiaj odpowiadałem na pytania też no z tym cięciem malin. Słuchajcie, no musicie przede wszystkim wiedzieć, jakie te maliny macie. Czy macie te maliny, które owocują na pędach młodych, tegoletnich, czyli że są jesienne, czy owocują latem na tych pędach, które urosły poprzedniego roku. Bo jeżeli one owocują na tych pędach z poprzedniego roku, to one po prostu kończą już owocowanie. I te pędy powoli zaczynają zasychać. Ale jeżeli jest to malina jesienna, to ona teraz jeszcze powinna kwitnąć, dopiero powinny dojrzewać się pierwsze owoce, liście powinny być zdrowe, piękne, soczyste, zielone.
Co polecacie Państwo na czerwoną koniczynę?
Na czerwoną koniczynę, ale żeby ją wytępić prawdopodobnie, tak?
Tak, tak.
No to jeden z preparatów starany albo mniszek na rośliny dwuliścienne.
Wyciąłem orzecha włoskiego. Czy mogę w tym miejscu posadzić jakieś drzewko owocowe?
Tak można posadzić drzewko owocowe, tylko oczywiście dobrze zwapnować ten teren, żeby zneutralizować te wyciekające jeszcze przez 2 lata na pewno garbniki z tych korzeni.
Kiedy mogę sadzić siewki bylin do ogrodu?
Kiedy sadzić siewki, siać już się powinno, a kiedy wysadzać? Koniec września, październik.
Po ulewach hortensja bukietowa położyła się na ziemi. Kilka dni już minęło, ale trudno jej się podnieść. Czy wystarczy zamontować wcześniej podstawy, czy może ma na to wpływ kondycja krzewu?
No kondycja krzewu, może zbyt mało potasu, fosforu i hortensja była mocno cięta, wyrosły olbrzymie kwiaty i po prostu te pędy nie mogą dać rady utrzymać tego ciężaru. Niektóre noce czy burze są przekropne, masę w tych kwiatostanach tej wody się zbiera. No i ciężko takiemu pędowi się utrzymać po prostu pionowo, może jakąś podpórkę. Mamy w sklepie szereg takich fajnych podpórek, prawda?
Tak, tak, pojawiły się.
Warto było zastosować. Pojawiły się takie fajne podpóreczki. No fajnie, że są takie kwiaty, że się przewracają, że są aż tak ładne, prawda? No trzeba podeprzeć.
Dobrym pomysłem jest teraz dać nawóz do roślin zielonych pod rododendron, jeśli ma słabą kondycję.
Tak. No jeżeli jest to słaba kondycja, nawet wam powiem, jest już koniec sierpnia, warto pokusić się już o rośliny zimozielne, które mają straszną kondycję, o przesadzenie takiego rododendrona czy azalii. Mamy kilka takich pięknych przykładów, filmików.
Jak to zrobić, to zwłaszcza na kanale YouTube albo na naszej aplikacji. I naprawdę efekt jest potem piorunujący, a aura już powoli będzie ustępować, te upały, także takie zimozielne rośliny typu rododendron, iglaki można już powolutku przesadzać, zmieniać podłoże, żeby na przyszły rok one już zdążyły się zregenerować trochę.
Jakim nawozem zasilić borówki?
Jakim nawozem? Teraz to fosforowo potasowym można, ale no borówki jeszcze owocują. Czy ja wiem, warto poczekać może jak się już wyowocują i wtedy zastosować już jakieś nawożenie organiczne typu torf jakiś kwasny, jakieś podłoże zakwaszające na zimę 2-3 cm.
Co zrobić, jak wiśnia krwawi, to znaczy jak jest główny pień, to po całości kapie żywica.
No, rak bakteryjny, trzeba poszukać tych kikutów, z których kapie i tam pięknie to oczyścić. Parę dni temu był film na przykładzie moreli, jak Michalina męczy się z morelą, tak i czyści takie miejsca żywicą. Oczywiście potem to trzeba wszystko zasmarować farbą, maściami ogrodniczymi, funabenem. Może opryskać jakimś preparatem na brunatną zgniliznę albo na choroby kory typu Switch, Scorpions.
Żywica na pniu młodego świerka z kolei i gałązki na wysokości tego wycieku robią się żółte. Grzyb czy szkodnik? Jaki oprysk?
Jaki oprysk? Ja myślę, że to jest no, niedobór wody w pierwszej części sezonu i doszło do blokady tej żywicy. Ja myślę, że powinno się wszystko dobrze skończyć, chyba że jakieś pojedyncze gałązki zaczną zasychać, ale to jest wynik pierwszej połowy lata, czyli zbyt suchego podłoża.
Z hortensji w donicy opadły mi wszystkie liście. Dlaczego?
No, musiał być dzień, w którym po prostu przyschła.
Czy można jeszcze szczepić metodą okulizacji?
Jeszcze do połowy września można szczepić.
Czy
Tylko pamiętajcie, żeby parę dni przed tym szczepieniem, okulizacją namoczyć dobrze, dobrze rośliny, żeby ta skórka odstawała od drewna, bo jeżeli tego nie będzie, to po prostu taka okulizacja się nie uda. A ta miazga się pojawi, o ile drzewko będzie miało z tydzień naprawdę mokre podłoże.
Czy można posadzić nową różę na miejscu starej?
Można, można.
Hosta dostała na końcówkach liści żółte, brązowe kolory. Podobno taka choroba, której nie można usunąć.
No już niektóre odmiany hosty po takich przeżyciach, jak w tym roku upały, deszcze, gorączki, no ma prawo już hosta, zwłaszcza te odmiany bardziej kolorowe, bardziej narażone na światło, mają prawo dostawać już jakiś przebarwień na liściach i nie ma się co dziwić za parę dni wrzesień.
Mogę obcinać hortensję i przesadzić ją jednocześnie.
Tak, no tylko trochę za wcześnie.
Muszę przesadzić milin. Kiedy najlepiej i czy mocno przyciąć po przesadzeniu?
W październiku, tak, mocno przyciąć.
Pojawiła się zaraza ziemniaczana i pomidorki zerwane, a krzaki wyrzucone. Moje pytanie, czy najpierw odkazić siarką szklarnię, czy posiać poplon, czy odkazić wiosną dopiero?
Najpierw poplon, najpierw poplon.
Mam klematis posadzony w doniczce, rośnie jak szalony w górę. Czy mogę go obciąć? Rozkrzewi się?
Tak, oczywiście, że tak. Może jeszcze zakwitnie nawet.
Co mogę zrobić z przerzedzoną lawendą? Pięknie kwitła, gęsta. Ostatnio przycinałam pędy, ponieważ w większości zdrewniały aż do ziemi i zostało kilkanaście zmarniałych.
No trzeba teraz poczekać, powinna odbić.
Czy Maciejka zakwitnie w tym okresie w mieszkaniu?
Nie. Nie, przykro mi, ale nie. Za mało światła.
Czy już Pan wysiewał poplon i co to było?
Co to było? No teraz to już jest wysiewany łubin.
Mamy gotowe mieszanki poplonu w naszym sklepie internetowym, także zapraszamy. Są 3 różne mieszanki, także można wykorzystać. Ja teraz na czacie dam.
No, ja kocham łubin, po prostu kocham łubin. Powiesz dlaczego? Bo jeszcze ładnie kwitnie.
Tak, ale słuchaj, w naszym sklepie internetowym mamy taką mieszankę, jak ona się nazywa?
No powiem Ci tak, Michalinka, weź posiej, tak, i zachęcisz mnie.
Poplonowa miododajna, więc podejrzewam, że ona kwitnie.
O, no to musisz mi koniecznie posiać. No, w zeszłym roku sąsiad miał parę hektarów.
Obejrzyjcie.
Wiecie, jak się pszczoły cieszyły.
Oczywiście zachęcamy do tego, żebyście obejrzeli też filmiki, jak wysiać poplon. Mamy dosyć sporo tych filmików na naszym kanale, także tak, żeby się też zasugerować. Opuchlaki podgryzają mi korzenie żurawek. Nigdy nie miałam do czynienia z tym szkodnikiem. Co zrobić? Mam dużo żurawek w ogrodzie.
No mamy dużo środków na opuchlaki, na pędraki, jak one się nazywają, Michalinka. Nawet na turkucie.
Wystarczy, że wpiszecie opuchlaki i wyskoczą Wam preparaty. My pokazywaliśmy jakiś czas temu preparat z Sumina, Jezu, nie pamiętam jak to się nazywa, bo to jest Duopak, Carbogen L i coś jeszcze, ale nie pamiętam teraz nazwy. Ale jak wpiszecie opuchlaki, też wyskoczy Wam nowy preparat, o którym ostatnio wspominaliśmy na relacji, właśnie który się nawet nazywa opuchlaki, więc
Już zastosowaliśmy, jest skuteczny, a co najważniejsze, jest biologiczny.
Młodej sośnie Jeffreya żółkną igły. Jaka przyczyna?
Jaka przyczyna może być? Rdza na pniu. Rdza na pniu albo, słuchajcie, teraz przy iglakach zaczyna się taki okres, zresztą nie tylko przy iglakach, przy roślinach zimozielnych, że najstarsze igły z tych drzewek będą po prostu spadać i to rzecz jest naturalna. Piękne igły, gałązki, liście powinny zostawać na wierzchołkach.
Chciałam pozyskać zimą sztobry z Hakuro. Nie obcinałam jej drugi, trzeci raz w sezonie. Czy to jej nie zaszkodzi, czy lepiej jeszcze teraz obciąć?
Jak mam powiedzieć, na pewno jeszcze nie zaszkodzi im obciąć. Ona jeszcze zdąży odrosnąć, jeszcze tych sztobrów sobie tam nawycinacie. Sztobry z Hakuro mogą być nawet z tych starszych pędów. Nie muszą być z tych nawet jednorocznych.
W tym roku kupiłam azalię, pięknie rosła, lecz po ulewach i przy upale liście zrobiły się brązowe i opadły. Czy to przyczyna poparzenia od słońca, czy coś innego jest tego powodem?
To przyczyna mączniaka. Można opryskać topaz albo topsin.
Podcięłam zbyt krótko wrzosy. Czy jest jakiś ratunek?
Teraz?
Szkoda teraz, bo teraz kwitną już, zaczynają.
No ja myślę, że wrzosy to jest bardzo żywotna roślinka, ale jak teraz są tak bardzo mocno przycięte, jeszcze jest upał, to proponowałbym na parę dni troszeczkę jakimś stroiszem z iglastych i krzaczków je troszeczkę okryć, żeby nie parzyły się. Zwłaszcza jak jeszcze będą takie dni z dużą operacją słoneczną. No ale co za pomysł, co?
Mój perukowiec wyprowadzony na drzewko około 3 metry wysokości zaczął po jednej stronie bardzo szybko usychać. Jak go ratować?
Bo fytoftoroza najszybciej będzie podlać to poliwersum.
Czym można pryskać mikoryzowane drzewko fungicydami? Czy tylko naturalne opryski?
No raczej naturalne opryski, a jeżeli już fungicydami, to w dawkach o 2/3 mniejsze niż normalnie.
A czy mogę jeszcze zasiać kapustę pekińską?
No myślę, że zbyt późno.
Słuchajcie, w ogóle właśnie przy okazji wspomnę odnośnie wysiewania i nasion, że wszystkie nasiona warzyw w naszym sklepie internetowym, te, które są na stanie, bo niektórych już nie ma na stanie w związku z końcem sezonu, ale wszystkie, które zostały, są przecenione, także możecie sobie zrobić już zapasy na kolejny sezon. Przy okazji też kalendarz siewu jest również w dalszym ciągu w promocji, także możecie za jednym razem i kalendarz siewu, i nasiona.
Wykorzystać, a może jeszcze coś można posiać, ładnie wykorzystać te nasionka, nie w tym kalendarzu siewu. Macie wszystkie terminy siewu, i wiosenne, i jesienne, i letnie.
W tym roku, a to już było. Chciałbym przesadzić maliny, które owocują na pędach dwuletnich. W tym roku nie owocowały. Czy mogę je przyciąć na wysokość 1 metra i przesadzić? I czy za rok będą na nich owoce?
Powiedziałbym tak, że ja bym ją przyciął przy przesadzeniu wszystkie równo przy ziemi. W przyszłym roku nie będzie trudno, nie będzie owoców, ale przyjmą się o wiele lepiej i w końcu doprowadzić te maliny do jakiegoś większego porządku, zostawiając 2-3 pędy, te zielone, które powinny zostać. I tak ten krzew będzie na tyle słaby, że tych malin będzie na przyszły rok garsteczka, prawda? I może dla tej garstki nie warto się gimnastykować. Czyli przycinamy malinę w październiku do samej ziemi praktycznie na 15 cm, przesadzamy i czekamy, co będzie za 2 lata.
Usuwać już zawiązki kwiatów na papryce?
No ja myślę, że nie potrzeba, nie potrzeba. No. Zielone papryki też są dobre do leczo, prawda? Na jesieni, jak nie ma już innych.
Katalpa usycha, czy to wertycylioza?
Też może być, jeżeli te liście tak nagle zaczynają więdnąć, i robią się po prostu błotnite od razu w 2-3 dni. Tak, to może być wertycylioza. Jeżeli liście robią się najpierw białe kropeczki, jakieś tam większe, potem kropki, potem całe te liście białe. To jest mączniak, ale no, bardzo dużo, bardzo dużo jest tej wertycyliozy. Nie wiem, skąd to się bierze, ale od 2 lat no, obserwuję taką tendencję, że tej wertycyliozy jest bardzo dużo i tu apel do szkółek, żeby bardziej zwrócić uwagę na zdrowotność tego materiału szkółkarskiego, żeby to się po prostu tak nie rozsiewało.
Moja łączka kwietna jeszcze kwitnie i będzie kwitła. Co mam zrobić? Skosić ją?
Niech sobie kwitnie. Owady zapylające żerują do końca listopada.
Czy jest sens pryskać gruszę drożdżami w maju na rdzę, czy coś mocniejszego?
Ja myślę, że coś mocniejszego typu skora.
W owocach malin pojawiły się długie, białe, około półmilitrowe robaczki. Czym spryskać maliny?
No, lepinoksem, najlepiej lepinoksem. Za dzień, dwa już możemy takie, jeżeli te gąsienice zmarnieją i opadną, możemy już takie maliny jeść. I warto by było na przykład no, zjeść te malinki, które dojrzałe, opryskać i za 3 dni znowu przeprowadzić sobie zrywanie, bo jak już jest tych owadów dużych, że niosą dużo tych jajeczek i wylęgają się z tych jajeczek larwy, no to będzie to się ten cykl powtarzał. A tak będziemy mieli i coś do jedzenia, i zdrowe malinki.
Czy można teraz przyciąć klona palmowego? Wypuścił takie długie baty.
Można, można. Nawet wam powiem, jeszcze można się pokusić, jak to są takie długie, ładne baty, zdrowe baty, a temperatury spadają, może coś by się dało z tego ukorzenić. A to jest niezwykła frajda ukorzenić klona palmowego.
Które drzewka opryskać mocznikiem i kiedy?
Które drzewka mocznikiem. Mocznikiem, no teraz będziemy pryskać. Zalecane jest przez niektórych ogrodników, amatorów, jak zaczynają liście opadać, już tak w połowie opadania liści jest wskazane opryskać po prostu, żeby zniszczyć zarodniki grzybów na rok następny. Czy to jest takie skuteczne? No to jest taki sposób babuni. Nie będę się wypowiadał, opryskałem 2-3 razy, ale żeby jakiś taki piorunujący efekt był, to nie zauważyłem.
A nic, nic. Czy młode drzewka trzyletnie z bardzo pękniętym pniem nadaje się jeszcze do hodowli?
No czemu nie? Czemu nie? Bardzo często takie drzewka ładnie się goją. Dużo dostaję takich zdjęć. Słuchajcie, przyczyną jest przeważnie to, że sadzimy drzewka w dużą operację słoneczną i po tej stronie południowej kora nagrzewa się bardzo silnie, bardzo silnie paruje i po prostu zasycha ta kora z tej strony od słońca. No i potem za 2-3 lata pojawia się wgłębienie, ta kora tam zasycha. Ale potem narastają takie wałeczki, narastają, narastają, aż w końcu to zarośnie. Uniknąć tego można w jeden bardzo prosty sposób, że po prostu takie drzewka, zwłaszcza starsze, z bardzo mocno ograniczonym systemem korzeniowym, przed przesadzeniem obijamy cały pień jutą. I tak tą jutę trzymamy przez pierwsze 2 sezony i nigdy do takich rzeczy zamierania tej wiązki, tej kory nie dochodzi.
Na ziemi przy łodygach kwiatu występuje biała piana po deszczu. Co to jest?
Co to jest? No, mogą być różne, różne, różne przyczyny. No, trzeba to zaobserwować, czy tam są grzybki, czy tam są po prostu robale. Czy to jest po prostu tylko piana spowodowana tym, że taki układ kory, pęknięć tej kory, że ta woda się po prostu pieni, bo miesza się z jakimiś tam wydzielinami słodkimi drzewka. Także no, polecam tu obserwację, szkiełko powiększające i polecam obserwację, bo są też takie szkodniki, które rozwijają się w takich fajnych gromadkach piany i tam aż kipi od gąsienic. Także przyczyn może być wiele. Obserwacja, obserwacja.
Co oznaczają czarne pręgi na tulipanowcu? Czy to coś poważnego?
Ja myślę, że nie.
No nie, to chodzi o te takie strąki czarne. Czy to nie na katalpie one są? Myślałam, że to chodzi o katalpę. To nie wiem. Mogę teraz przyciąć buka, czy poczekać do wiosny?
Można przyciąć. Buk jest traktowany jako roślina żywopłotowa, także nadaje się o każdej porze roku do przycięcia.
Dlaczego część liści klonu japońskiego zmienia kolor z czerwonego na zielony?
Normalne o tej porze roku. Traci tą czerwoną barwę. Tak samo z odmianami zielonymi. W ogóle wszystko to, co było piękne, czerwone, będzie traciło barwę. No wyjątkiem może będzie trzmielina oskrzydlona, która dopiero teraz będzie dostawała tej pięknej barwy, prawda?
Dereń jadalny kwitnie, ale nie owocuje. Czy można zmienić stanowisko? Ma około 6-7 lat. Czy można go przyciąć? Teraz ma już zalążki kwiatów na przyszły rok.
Ja myślę, że dobrze by było zastosować mu jakieś skaleczenie albo drut z obrączkę z drutu miedzianego. Jest taka fajna metoda. Stara metoda jak świat.
W tym roku na rabaty posadziłam jeżówkę, którą sama wysiałam z nasion i mam tylko liście. Nie ma kwiatów. Dlaczego?
No nie wiem, w jakiej fazie ona wzrostu jest, ale jest to roślinka, która w drugim roku dopiero powinna kwitnąć po wysiewie.
Z trawnika wyrastają pojedyncze ostre źdźbła jakiejś trawy. Czym to zlikwidować?
No jedynie mechanicznie.
Na czym zaszczepić hortensję, żeby miała pień?
Hortensję przeważnie prowadzimy poprzez cięcie, wyprowadzamy pień. Chyba że jest to odmiana karłowa, to wtedy na takiej najmniej karłowej hortensji wyprowadzamy jakiś taki długi badyl i na nim szczepimy jakąś odmianę, która wolno rośnie. Albo ma inny kształt kwiatków.
Mamy filmik o cięciu hortensji, tak żeby ją wyprowadzić właśnie na Drzewko na pniu.
Ale przeważnie są to drzewka prowadzone.
Czy można już sadzić cebulki tulipanów?
Tak, oczywiście, że już można.
My też już wprowadziliśmy do sprzedaży cebulki tulipanów na ten sezon, także możecie sobie sprawdzić ofertę. Przypominam, że w kalendarzu siewu jest również o kwiatach wysiewanych, jednorocznych, bylinach dwuletnich, ale również jest o sadzeniu cebulek kwiatowych, także polecamy serdecznie. Też zachęcam Was do tego, żebyście pobierali naszą aplikację Plantis Zielone Pogotowie przez App Store oraz przez Google Play. Mamy nową funkcję w aplikacji, jest to identyfikacja problemów, czyli chorób, identyfikacja problemów, chorób. Niestety jest to na razie jeszcze ograniczone do roślin domowych, ale myślę, że wielu osobom się to przyda. Narzędzie jest super, bo już sprawdziliśmy i nawet daliśmy relację. I tutaj filmik na YouTubie, taki krótki, więc możecie sobie zobaczyć, jak to działa. Jest to oczywiście dostępne w tej wersji premium w naszej aplikacji i na razie jest to ograniczone do 3 identyfikacji w ciągu miesiąca. Oczywiście z czasem to zostanie zwiększone, ale na razie też jest takie to narzędzie testowane, tak żeby zobaczyć właśnie, jak to działa, więc jeżeli też będziecie mieli swoje spostrzeżenia, to wypełniajcie ankietę, czy jesteście zadowoleni z identyfikacji, czy nie. No ale również w planie jest to, aby wprowadzić taką identyfikację również na rośliny oczywiście zewnętrzne. Planujemy również wprowadzić identyfikację i rozpoznawanie roślin, także to też niedługo się pojawi. Także jak widzicie, aplikacja się rozwija, coraz więcej problemów jest rozwiązywanych, tak żeby korzystanie z niej było coraz bardziej takie wygodne i intuicyjne. Także zachęcamy gorąco i polecamy. No dobrze, bardzo dziękujemy za dzisiejsze spotkanie na żywo. Jutro oczywiście też się widzimy na naszym profilu na Facebooku o godzinie 10. Także kto nie ma dosyć, to zapraszamy serdecznie. Będzie nam bardzo miło, jeżeli oczywiście pod tą transmisją również wciśniecie serduszka czy kciuki w górę. Tutaj wiem, że można wciskać, także będzie nam bardzo miło.
Można pokazywać.
Także do zobaczenia jutro i dziękujemy za dzisiejsze spotkanie.
Do zobaczenia.